Cześć, tu Aga. Zapraszam Cię do procesu prowadzonego, w którym uwolnisz swoje emocje. Nagromadzony ładunek energetyczny obniża nasze wibracje, łączy nas z obciążającą przeszłością i traumami. Pomimo że emocje są cudownym drogowskazem na ścieżce wzrostu, niezintegrowane i zastałe będą przesłaniać nam pełny obraz pięknego świata. Mogą także powodować choroby i blokady. Dlatego uwalnianie emocji jest ważną praktyką, aby zachować balans i równowagę. Zapraszam Cię więc w podróż razem ze mną, aby odkryć zranione części siebie, nieukochane i zintegrować je w sobie. Za techniczne wykończenie nagrań dziękuję JediMaster Studio, czyli Jeremu z kanału Ego Trance and Dance. Zaczynajmy. Usiądź lub połóż się wygodnie w samotnej, komfortowej dla siebie przestrzeni. Wyłącz dźwięki w telefonie lub na urządzeniu, z którego słuchasz mojego głosu. Zamknij oczy. To jest czas tylko dla Ciebie. Skup uwagę na swoim sercu. Oddychaj do niego. Wdech, wydech w swoim tempie. Obserwujesz naturalne tempo. Teraz możesz lekko przyspieszyć oddech, nie za szybko, tak byś czuł się komfortowo. Zwracaj uwagę na swoje ciało. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Co te oddechy robią w ciele? Zwracaj uwagę. Wdech i wydech. Nic innego. Kiedy przychodzą myśli, nie zagłębiaj się w nie. Niech będą, nie walczymy z nimi. Niech sobie przepływają. Wdech i wydech. Wracaj uważnością do wdechu i wydechu. Wdech i wydech. Troszeczkę szybciej. Wdech i wydech. Tak jak możesz, tak jak jest komfortowo. Nic na siłę. Gdy przychodzą myśli, nie zagłębiasz się. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Być może zauważasz już, zaczynają pojawiać się myśli związane z nagromadzonym ładunkiem energetycznym, emocjonalnym. Zauważaj reakcję w ciele, wdech i wydech. Kiedy przychodzą te myśli, zwracaj uwagę, gdzie w ciele je czujesz. Wdech i wydech. Skupiaj się na tych miejscach. To jest moment, w którym możesz pozwolić sobie całkowicie zagłębić się w te emocje, zagłębić się w czucie, w czucie ciała. Wchodzisz głębiej i głębiej w czucie, najmocniej jak potrafisz. Jeśli potrzebujesz, ściskaj. Jeśli potrzebujesz, krzycz. Jeśli potrzebujesz, płacz.
Być może nie pojawiają się w tym momencie myśli związane z konkretnymi emocjami. Być może pojawiają się same emocje, lub być może nic nie pojawiło się w Twoim polu, w Twoim ciele, żadne doznania. Być może przychodzisz popracować z konkretnym tematem. To jest w takim wypadku moment, abyś pomyślał o sytuacji, o sobie lub o słowach, które spowodowały, że czujesz się źle, że czujesz emocje, że coś jest nie tak. Pozwól sobie do tego wrócić. Poczuj to tak mocno, jak tylko potrafisz. Spinaj miejsca, w których czujesz potrzebę uwolnienia. Możesz w tym momencie poddać się, pozwolić sobie na uczucie bezradności, złości, samotności. Bądź całkowicie tym, bądź tą emocją. Powiedz, co ci się nie podoba, powiedz, co myślisz na ten temat, powiedz, co jest w tobie. Uwolnij to. Wykrzycz to światu. Spinaj miejsca, w których czujesz potrzebę. Zrób to intuicyjnie, po prostu spinaj te miejsca. Rób to, co podpowiada ci intuicja, aby jak najlepiej poczuć, jak najmocniej zagłębić się w te uczucia. Rób wszystko, by poczuć to najintensywniej, jak potrafisz. Możesz płakać, możesz krzyczeć, pozwól sobie na wszystko. Wyżal się. Poskarż się, pozwól sobie. To jest taki etap. On minie, ale pozwól sobie na to teraz w pełni. Możesz poczuć się jak skrzywdzone dziecko i pozwól sobie na to. Gdzie to czujesz? Gdzie w ciele? Spinaj.
Lub rozciągaj, jeśli czujesz potrzebę. Pozwól sobie na pełną ekspresję. Pozwól sobie w taki sposób, jaki czujesz najchętniej, w jaki sposób przychodzi do ciebie. Po prostu pozwól sobie to wyrazić. To, co czujesz. Nie oceniaj. Jeśli ci to pomoże, możesz wyobrazić sobie, że jesteś aktorem w grze, w której masz po prostu zagrać emocje, wyrazić ją w pełni. Pozwól sobie, bo to jest twój moment, jesteś na scenie i to jest ten czas. Daj wewnętrznemu dziecku się wykrzyczeć, wyżalić. Czuj mocno, mocno do głębi. Uwalniaj do końca. Do momentu, aż już nic nie będzie. Dam ci jeszcze chwilę. Uwalniaj.
A teraz wyobraź sobie, że stajesz obok siebie. Jesteś większą częścią siebie. Jesteś dojrzałą częścią siebie. Tą częścią, która jest kochająca, daje poczucie bezpieczeństwa i ma w sobie mądrość. Mądrość dorosłego, dojrzałego człowieka. Stajesz obok siebie i ukochujesz tę część, która tam została, to wewnętrzne dziecko. Możesz sobie wyobrazić w formie dziecka lub po prostu w osobie, którą jesteś. Może to być też symbol zwierzęcia, czy cokolwiek, czym chciałbyś się zaopiekować w tym momencie, co będzie dobrym symbolem. Podejdź, przytul. Możesz powiedzieć: kocham cię, zawsze jestem po twojej stronie, zawsze jestem i będę przy tobie. Zawsze możesz na mnie liczyć. Kocham cię, będę cię kochać, niezależnie od tego, co zrobisz i jaka będzie sytuacja. Zawsze jestem przy tobie i zawsze będę. Pamiętaj, że zawsze możesz do mnie wrócić, zawsze możesz przytulić się do mnie i znaleźć ostoję. Teraz możesz wyobrazić sobie, jak otulasz tę część siebie światłem lub ciepłym kocem miłości. To tylko symbol, ale dla umysłu ma ogromne znaczenie. Wyobraź sobie to, co przemawia do ciebie najbardziej. Coś, co będzie symbolem, że dziecko, wewnętrzne dziecko jest zaopiekowane i bezpieczne. I zauważ, że ta część ciebie, którą otulasz, jest już szczęśliwa.
A teraz twoją rolą jest wytłumaczyć jej, jakie korzyści wyciągnęła z tych doświadczeń, pokazać jej, że było to potrzebne, że była to lekcja i że teraz jest po prostu mądrzejszy o te doświadczenia. Daj argumenty tej części siebie, że to wszystko miało sens. Co chciałbyś powiedzieć temu wewnętrznemu dziecku teraz? Powiedz mu wszystko, co teraz przychodzi ci do głowy, wszystko, co czujesz, że będzie dla niego odpowiednie. Zauważ, jak dziecko przyjmuje twoje rady, przyjmuje informacje od ciebie i cieszy się. Rozumie, że już wszystko w porządku. Zobacz, jak dziecko, zwierzątko czy cokolwiek, co było symbolem ciebie, idzie do serca, do twojego serca i jest tam już bezpieczne na zawsze. A ty wiesz, że jest to też część ciebie i czujesz akceptację. Pozwól sobie ją poczuć. Akceptację, odpuszczenie, lekkość. To już wszystko za tobą. To wszystko było dla indywidualnego wzrostu, a teraz jesteś bogatszy o wiedzę, zrozumienie i doświadczenie. Jesteś tutaj. Zauważ teraz, za co jesteś wdzięczny w obecnej sytuacji w twoim życiu. Może jest to bezpieczne lokum, ciepło, może jedzenie, miłość, przyjaciele, rodzina, a może odwrotnie, może samotność.
Może ten moment. Niezależnie co by to nie było, skup się na uczuciu wdzięczności za to, co już teraz jest. Uciesz się z tego, po prostu uciesz się z tego, co jest. Co masz teraz, czego doświadczasz teraz, jakikolwiek element, który sprawi, że się cieszysz, który lubisz. Skup się na tym uczuciu, skoncentruj się. I czujesz, że tylko to się liczy. Ta radość i uczucie, które jest w tobie zawsze. Czasem troszeczkę przykryte emocjami, ale jest tam zawsze. I zawsze możesz je wydobyć. A cała przeszłość nie ma znaczenia, ponieważ jest tylko tu i teraz. I zaczynasz na nowo. Od tego momentu. Tu i teraz, w wiecznym tu i teraz. Fruń z lekkością.